Witam Was cieplutko, słuchajcie, nie wyglądam najlepiej, wiem, mm, więc y, mia- w sumie drugi raz nagrywam to powitanie, bo miałam do Was przyjść y, jeszcze bez makijażu i w ogóle, i nagrałam nawet y, to powitanie bez makijażu, ale po prostu wyglądałam tragicznie. Teraz się już trochę ogarnęłam, przynajmniej zrobiłam makijaż, włosy jeszcze nie ogarnięte, ale y, słuchajcie, to dlatego tak wyglądam, że tej nocy ja w ogóle nie spałam, ale to w ogóle, <laughs> słuchajcie, są dwa powody. Po pierwsze, stwierdziłam, że to jest chyba ten czas, tak poczułam po prostu, że chcę się już przestawić. Chcę się przestawić na wcześniejsze chodzenie spać i wstawanie rano. Więc, yy, tak jak Wam kiedyś już mówiłam, mój plan jest taki, że po prostu jeden dzień muszę się dzisiaj tak przemęczyć, bez spania i tym samym dzisiaj padnę wieczorem wcześniej, jutro wcześniej wstanę i będę próbowała to kontynuować przez kolejne dni. Mam nadzieję, że mi się to uda. A drugi powód mojego niespania jest taki, że słuchajcie, całą noc oglądałam filmiki na YouTubie. Obejrzałam blisko sto filmów na temat włosów. I nie wiem jeszcze, jaki dam tytuł do tego filmu, ale y, nawet jeżeli inny, to mm, możecie się już domyślić, y, co ja znowu kombinuję i na jaki temat oglądałam te filmy. Słuchajcie, w związku też z tym, mm, z moim oglądaniem tych filmów i czytaniem różnych rzeczy i tak dalej, e, jadę dzisiaj na miasto, do centrum, e, do Superdruga. Tak, muszę się wybrać do Superdruga. E, I słuchajcie co, no i nic, no i kupić, kupić dwie rzeczy. Pokażę Wam te dwie rzeczy, jak wrócę. I będę dzisiaj znowu kombinować. Słuchajcie, będę dzisiaj znowu kombinować, <laughs> ale co, jak, po co i dlaczego, to Wam powiem już później, jak już wrócę z tymi rzeczami. Niestety, niestety, wiecie, normalnie nie zwracam na to uwagi, ale w momencie, kiedy dzisiaj nie spałam, albo czasami jak właśnie wcześniej, bardzo wcześnie rano wstanę i chcę coś pojechać kupić, to wkurza mnie to, że te sklepy są otwarte tak późno, bo dopiero od dziewiątej. Ja jadę do, do Superdruga, który jest czynny od ósmej trzydzieści, jest godzina szósta trzydzieści, ja już jestem pomalowana, zrobię sobie tylko koczka, bo nie będę nic dzisiaj kombinować z włosami, bo i tak później będę to rozwalać. No, ale jest szósta trzydzieści, więc jeszcze muszę czekać. Jeszcze mi zostały, zostało mi półtorej godziny do autobusu, o godzinie ósmej mam autobus. E, tylko jest jakiś problem, bo tam jest jakaś zmiana trasy, nie wiem, zamiast jeździ, on zamiast dwóch ulic jedzie jakąś trzecią, zupełnie inną. Mam nadzieję, że dojadę tam, gdzie chcę dojechać.
Trzymajcie kciuki. No, a jak nie, no to najwyżej sobie nadrobię drogi i wysiądę gdzie indziej. No ale nic, trudno. E, także tak, o ósmej mam autobus, więc wyjdę tak za pięć ósma, bo przystanek mam dosłownie tutaj pod domem. Więc wyjdę tak za pięć ósma i, i tak, i pojadę do centrum i odezwę się do Was już jak wrócę z tymi rzeczami, tak myślę. Okej, wróciłam, słuchajcie, autobusy jeżdżą tak szybko, że po prostu piętnaście minut jeszcze czekałam pod Superdrugiem, aż otworzą, mimo że miałam być tak teoretycznie na styk. No ale dobra, czekałam, doczekałam się, wyczekałam, mam czerwony strasznie nos, bo wiecie, maseczka w autobusie. Słuchajcie, co ja kupiłam. Dwie rzeczy. Pierwszą z nich jest to. <laughs> Tak, słuchajcie, bleach, czyli rozjaśniacz do włosów. I zanim zaczniecie na mnie krzyczeć, to yy, słuchajcie, ja już próbowałam z ściągaczem yy, koloru do włosów, z tym takim remo- remover, to się nazywa, ściągacz po prostu, żeby zdjąć ten mój kolor z włosów. Słuchajcie, to jest tyle lat yy, farbowania na czarno, że zresztą są filmy, możecie się cofnąć, ja wam tutaj gdzieś po, po, podlinkuję te moje wszystkie próby, jak jesteście ciekawi. Yy, I, I to mi ściągnęło do takiego brązu, kasztanu, a mi nie o to chodzi, ponieważ ja chcę mieć blond. Ja wiem, że to wyjdzie żółte jak kurczak, zdaję sobie z tego sprawę, to będzie dramatyczne przejście. Natomiast jest do, dołączona odżywka. Ja mam całą tubkę takiej odżywki, bo ja już w którymś moim farbowaniu, znaczy w którymś moich próbach zdjęcia tego koloru podejrzewałam, że będę miała w którymś momencie żółty albo jakiś pomarańczowy, więc zaopatrzyłam się w fioletową odżywkę do włosów. A tutaj jest też dołączona taka fioletowa, więc to ma ściągnąć żółty albo pomarańczowy odcień. Zobaczymy. Więc blond, rozjaśniacz. I słuchajcie, na to ja chcę położyć. To pierwszy raz w ogóle widzę, znalazłam to na internecie. Dużo dziewczyn polecało, było bardzo dużo zdjęć z tym, e, jakie są efekty właśnie na żółtych, nawet na pomarańczowych włosach. Ja będę próbowała e, stonować te, ten żółty właśnie tym, tą fioletową odżywką i dopiero na ten taki platynę, jeżeli to złapię po tej odżywce fioletowej, nałożyć właśnie ten kolor. <laughs> Na, yy, tak, natomiast yy, widziałam na internecie, że i na żółty, i na pomarańczowy łapało, yy, łapał właśnie ten kolor. To jest yy, Pureplex dziesięć kropka dwadzieścia jeden i to jest kolorek Lightest Extra Ash Blonde, czyli to jest popielaty blond, jasny popielaty blond. Wygląda to tak. Kolor jest taki. I słuchajcie tak, jeśli chodzi o popielaty blond, to dlaczego się zdecydowałam? Dlatego, że moje odrosty są właśnie w popielatym blondzie. Ja mam moje naturalne włosy prawdopodobnie chłodne. Mówię prawdopodobnie, ponieważ ja nie pamiętam mojego naturalnego koloru włosów i jak ja w nich wyglądałam. Bo słuchajcie, ja włosy farbuję Już dwanaście lat. No, od osiemnastego roku życia, także <laughs> tak mi się wydaje, że osiemnastego, może od siedemnastego nawet. Chyba nawet od siedemnastego roku życia. Także ja nie pamiętam, jaki mam kolor e, włosów, jedynie po właśnie tym moim odroście, który tutaj już jest dość spory, mogę twierdzić, że jest to właśnie taki ash blond, czyli popielaty blond. Dlaczego wzięłam e, jaś-, ja, jaśniejszy, ekstra jasny? Dlatego, że ja się obawiam, że on mi wyjdzie bardzo, e, że ten ciemny blond popielaty wyszedłby mi za ciemny. Boję się, że po tym bleachu, jak będzie ten włos wypłukany całkiem z pigmentu, to mi tak bardzo nasiąkną tą farbą włosy, że będą dalej bardzo ciemne. A tego nie chcemy. Najważniejsze, co chcemy, to pozbyć się czerni, bo jak wiecie, ja chcę wrócić do mojego naturalnego koloru. E, żebym ja wróciła, e, wiecie, hodując odrost, to myślę, że tak z rok czasu by mi to zajęło. No, teraz na razie ten odrost jeszcze się, wiecie, tam wplata w ten czarny. No koczek już się bardzo odróżnia, no bo zobaczcie, no to jest duża różnica. Natomiast nie wyobrażam sobie chodzić z odrostem, jak on już będzie na przykład dotąd, a nie jestem w stanie obciąć sobie włosów dotąd, wiecie, żeby został mi sam odrost, a czarne y, ściąć. Po prostu nie. Nie wyobrażam sobie, więc próbuję, próbuję dalej, kombinuję dalej. Próbuję takie zestawienie. Dziewczynom wychodziło na internecie, więc zobaczymy, czy wyjdzie mi. Dobra, nie gadam, idę, zabieram się za robotę. Dobra, przebrałam się w moją koszulkę do farbowania. Zobaczcie. <laughs> Ona już naprawdę dużo przeszła, ale wciąż ją trzymam, wciąż ją piorę w kółko. Znaczy po farbowaniu, tylko tak to ona leży w szafie i wciąż się sprawdza i widzicie, znowu się przydała. Tak żeby nie marnować żadnej nowej, ani innej, która nie jest ufarbowana, no to właśnie mam taką. Wygląda tragicznie, obrzydliwie, ja wiem, ale farbowałam się w niej na czarno. Dlatego też taki efekt. Dobra, i słuchajcie, to co ja idę zrobić? Idę nałożyć pierwsze co to ten rozjaśniacz. Nie będę Wam pokazywała całego procesu nakładania, bo już e, farbowałam z Wami włosy nieraz na kanale, chyba dwa czy trzy razy. E, rozjaśniacz, ten ściągacz do e, farby też chyba nakładałam, tak mi się wydaje na filmie, także już tego Wam nie będę pokazywała. To jest po prostu, będę nakładała na całą długość, po pięciu minutach dopiero na odrosty i potem czekam czterdzieści pięć minut maksymalnie. Zobaczymy. Nie, zaraz. Na całość dwadzieścia minut, a potem na odrosty i kolejne dwadzieścia pięć albo piętnaście. Ja będę to obserwowała i po prostu, i po prostu tyle potrzymam. Więc idę nałożyć, wrócę do Was, jak już będę miała nałożone. Pierwsza część za mną, także mam już nałożony rozjaśniacz. Troszkę mnie martwi, że mm, zaczęłam nakładać go od tyłu, tutaj od dołu i troszkę mnie martwi, że nic tam się jeszcze nie dzieje, a słuchajcie, trochę już ten rozjaśniacz tam mam. Czekam teraz dwadzieścia minut. Teraz możecie zobaczyć bardzo ładnie moje odrosty. To jest wszystko mój odrost, to jest niczym nie pokryte, bo odrostu jeszcze nie robiłam. Odrost zrobię za dwadzieścia minut. Położę jeszcze na odrost.
I potem e, przetrzymam albo piętnaście, albo dwadzieścia minut kolejne. Zobaczę, czy będę czterdzieści czterdzieści pięć minut trzymać, czy trochę krócej, zależy jak mi się zaczną rozjaśniać, jak to będzie szybko szło. Zobaczymy. Trochę się obawiam, słuchajcie, że za mało wzięłam tego rozjaśniacza, że jeden może jednak nie wystarczyć. Że mogłam wziąć dwa opakowania, słuchajcie, i to po pierwsze, a po drugie nigdy się nie mogę nauczyć, przepraszam, i nigdy się nie nauczę, że ja mam za gęste włosy na jedną paczkę farby czy czegokolwiek, co kładę na włosy. Zawsze po prostu mi brakuje, zawsze tak to muszę porcjować, zamiast nałożyć tego dość sporo. Wiecie, o co chodzi. I teraz zostało mi na te odrosty, ale tak mi zostało... No, zobaczymy, postaram się to dobrze rozłożyć. Zostawiłam sobie tak w trzech partiach, tak jak podzieliłam. Tu jest jedna klamra, druga klamra i tył jest trzecia, żeby łatwiej po prostu mieć dostęp do tych odrostów potem. Także nie robiłam tego, wiecie, w jednego koczka, w jednego koczka zrobię sobie, jak już będę miała nałożone jeszcze na odrostach, na kolejne dwadzieścia minut. Dobra, to ja czekam. I co? I przyjdę do Was po tych dwudziestu minutach, jak już będę miała nałożone na odrostach, zobaczymy, co się dzieje na długości. Słuchajcie, będzie dramat. Już wiem, że będzie dramat. Porobiły mi się plamy, gdzie nigdzie mi się rozjaśniło już na biało. Reszta mi się praktycznie w ogóle nie, nie rozjaśniła na długości. To, co miałam czarny, już tak, wiecie, wpity ten kolor yy, przez kilkanaście pewnie farbowań. W ogóle nic, praktycznie w ogóle nic nie ruszyło z tego, co widzę, a czas się kończy. Zostało mi ostatnie pięć minut do czterdziestu pięciu. Więc tak. Więc nic z tego nie będzie, więc prawdopodobnie skończę znowu z czarnymi włosami. Super. Dobra, słuchajcie, czas minął, idę to sp- spłukiwać. Oczywiście odrost mi złapało, ale też nie cały, jak widzicie, w plamy. Tutaj włosy praktycznie nic. Podejrzewam, że to będzie trochę jakiś czerwony. Nie wiem. Słuchajcie, nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, spłukuję. Słuchajcie, usunął mi się jeden plik i nie mam e, nagrane po wysuszeniu tego, co widziałyście przed chwilą, czyli te takie mm, żółte plamy i ściągnął mi kolor na bardzo ciemny brąz. A teraz jestem po drugiej dekoloryzacji, to będzie taki zlepek z kilku dni. Y, Po drugim rozjaśnianiu, nie dekoloryzacji, i wygląda to tak. Ten biały tutaj został, bo ja go już tutaj nie, drugi raz nie dekoloryzowałam. Tutaj coś za mało położyłam, ale to nic. Natomiast na długości wyszła mi marchewa. Po prostu masakryczna marchewa. Ale to nic, słuchajcie. Kładę teraz tą farbę. Aha, i drugi raz rozjaśniałam całkiem innym rozjaśniaczem z Live. Wyrzuciłam już pudełko, tutaj wam wkleję zdjęcie. A teraz kładę na to tą farbę. Ja jestem pewna, że ona mi nie złapie tego rudego, ale może chociaż trochę go przyciemni, słuchajcie, i będę coś kombinować dalej. Zobaczymy. Na razie póki co dam włosom odpocząć. Jeśli chodzi o kondycję włosów, to nie wiem, słuchajcie, czy one są zniszczone. Raczej chyba nie, bo są takie dość grube dalej w dotyku. Nie połamały się, końcówki są całe, ale nie nakładałam żadnej odżywki. Nie mam na włosach w ogóle odżywki, bo przed farbowaniem nie nakładałam.
Specjalnie przy ostatnim myciu, więc podejrzewam, że to jest po prostu efekt takie siano nie nałożenia odżywki i wysuszenia włosów suszarką, także myślę, że, że dlatego tak, no. Ale tak ogólnie nie zauważyłam jakiejś strasznej, wiecie, strasznego pogorszenia. Dobra, ja wyglądam tak, tęcza. <laughs> Idę się farbować. Jak możecie zobaczyć, ta farba w ogóle kompletnie nic nie złapała, dalej byłam marchewą tak jak wcześniej. Postanowiłam nałożyć Colorless, czyli ściągacz jeszcze do koloru, żeby jeszcze rozjaśnić tą marchewkę i na to ten brąz. Tutaj pokazuję Wam takie próbne pasemko, że ten brąz mi złapał ten rudy. No i tak wyglądam, słuchajcie, po nałożeniu tej brązowej farby. Jest ok. Tutaj u góry mi złapało na taki jaśniejszy, jak widać, chociaż w kamerze to też trochę inaczej widzę, że jakiś żółty jednak się wybija. Ale jest taki jaśniejszy brąz. Natomiast tutaj po długości, no widzicie, już zdecydowanie zgasł ten rudy. Ja wiem, że to się będzie jeszcze wypłukiwać i tak dalej, ale na ten moment jest ok. Słuchajcie, na ten moment mogę wyjść z domu, także to jest dla mnie najważniejsze, że mogę wyjść z domu, nie jestem taką, wiecie, żółto-pomarańczowo, żółta i nie wiem jaka jeszcze, <laughs> żółto-pomarańczowo-żółta. No, tutaj przy odroście, tak jak mówię, mam jaśniejsze, ale tutaj przy odroście ten kolor mi się naprawdę podoba. To jest te, to tutaj to jest fajne, to by mogło być właśnie tak. No, tutaj jest trochę jeszcze ciemno, no ale dobra, słuchajcie, ja tak nie zostanę na pewno, ja dalej będę coś kombinować, dalej będę coś, wiecie, jeszcze dążyć do tego mojego naturalnego koloru. To pasemko jedno, co robiłam próbę, trochę inaczej wyszło niż teraz, to wyszło na koniec, całość już, ale jest ok. Wyjść z domu mogę, coś tam się udało uratować, także, także jest dobrze, a musiałam ratować szybko. A dlaczego zdecydowałam się położyć ten brąz, a nie jakby szłam dalej w rozjaśnianie i próby z tym jasnym, to Wam opowiem w następnym vlogu, bo naprawdę musiałam to szybko uratować po prostu w nocy. Na już musiałam coś zrobić takiego, żebym ja mogła wyjść z domu, ale to Wam opowiem w następnym vlogu. No, także tak, więc dziękuję Wam serdecznie za uwagę w tym filmie. To nie jest absolutnie żaden poradnik. To jeszcze chciałam powiedzieć, jeszcze co napiszę w opisie też, bo powinnam to powiedzieć w sumie na początku, <clears throat> że to nie jest żaden poradnik, to nie jest żaden tutorial, jak schodzić z czarnego. To ja w ogóle, ja się na tym kompletnie nie znam, nie jestem fryzjerką, także nie róbcie tego same w domu. Nie odpowiadam za niczyją kondycję włosów, słuchajcie, bo ja mam włosy dość mocne, ja się nie bałam tego robić. Zresztą słuchajcie, sześć lat temu, zanim, sześć czy siedem, zanim ja zaczęłam farbować się na czarno, to ja, słuchajcie, przez około cztery czy pięć lat, miesiąc w miesiąc rozjaśniałam moje włosy na, do białego blondu. Więc ja rozjaśniacz kładłam co miesiąc na włosy, więc jeżeli tamto mi nie wypaliło włosów, wiecie, do, do łysego, no to ja wiedziałam, że to, co ja teraz robię, też mi tego nie zrobi i nie bałam się tak o to. Zresztą wiecie, jak ja podchodzę, włosy to włosy yy, odrosną. <laughs> No, także ja tak podchodzę do, do tematu włosów, więc nikomu e, tego nie polecam, bo tak jak mówię, każdy ma kondycję włosa inną, każdy ma, jeden ma cieńsze, drugi ma grubsze, jeden ma słabsze, drugi ma mocniejsze. Ja mam cienkie, ale mocne włosy.
Więc ja się nie bałam, że po prostu wyłysieję. Jeśli chodzi o moją kondycję włosów, to pewnie trochę jest, yy, wiecie, trochę podupadła. Nie wiem, jak to będzie, jak ponakładam odżywki, tak jak zawsze. No na razie jestem, tak jak mówię, chciałam wam się pokazać bez odżywek, jak ta kondycja włosa wygląda. No myślę, że nie jest najgorzej. Nie, w dotyku też nie czuję jakiegoś osłabienia, nie czuję jakiegoś, wiecie, żeby mi włosy były cieńsze i tak dalej. Są dalej takie grube, mięsiste. Także jest okej. Dla mnie jest okej, ale nikomu tego nie polecam i nie biorę odpowiedzialności, <laughs> słuchajcie, za wasze eksperymenty na podstawie mojego filmu, naprawdę. No, ja wyszłam tak, niestety nie wyszedł mi ten y, aż blond. Będę kombinować i próbować dalej. Dobra, <laughs> trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!